Czyli z nauki katolickiej wynika jasno, że zbuntowane anioły, czyli demony, nie mają możliwości nigdy powrotu. Dlatego piekło, bycie na ich służbie, człowieku, dla ciebie się nigdy nie skończy. Ludzie, nawracajcie się. Nie zastanawiajcie się. Nie wierzcie nikomu. Bądź dobrym biznesmenem w swojej duszy. Nie odkładaj. Mówię ci, dziadu, 30 lat nie byłeś do spowiedzi, chłopie, jak cię czepnę. Jak mi Bóg da taką łaskę, będę chodził po ulicach, to się chować przede mną. Będę mówił, co za gnojowa 30-letnia koło mnie przechodzi. I będę się o to modlił, żebyście zdążyli się nawrócić. Interesuje mnie w niebie wielka kompania, których doprowadzę do nieba. Wiecie, to nie pójdę z 1000, pójdę z 5 milionami do nieba. Wiecie, co jaki będzie ruch w niebie? To takie jak nasze przemarsze na Częstochowę. Kapujecie, jakie to jest wrażenie? To jest poruszenie. Do nieba musimy iść kupą i to razem. Nie patrzcie z perspektywy diabła, że z ciebie nie ma nic. Proszę księdza, jakby ksiądz znał mnie, nic to nie znaczy. Miłosierdzie Boże wszystko to zmiażdży. I jeszcze dostąpisz, chłopie, zaszczytu bycia przy Stwórcy w niebie. Dlatego wykorzystujcie dorobek Pana Jezusa.